Koronawirus. Fajnie, jak dla mnie usługa 100 na 10 naprawdę. Życie w czasach pandemii? Też super. I teraz wszyscy. Nie, ty chodzący czarny głównie nie jest to ani fajne, ani wygodne. Może to ja tylko należę do grona ludzi, którzy cieszą, bo mogą posiedzieć w domu na dupie i pracować z domu. Ale że każdy musiał sobie albo nie znalazł żadnego hobby, co mam w gdzieś daleko. Postanowiłem wytężyć moje resztki IQ i znaleźć sobie hobby. Prowadzenie kanału nie jest fajnym hobby, ale od czasu do czasu jak coś wrzucę, nic nie może się od Janie Pawlić. Tak myślę. A więc bez pana, a więc. Postanowiłem podwziąć na myśl powiedzenia czegoś o korona czymś tam zwanym wirusem. A jeśli o wirusach mowa, dzięki Ariwie mam większość jakiejś grafiki. Dzięki skarbie. W każdym razie śledziłem poczynania wirusa od początku, ponieważ miałem nadzieję, że martwi zamienią się w nowy sezon The Walking Dead, ale tak się nie stało. Jeszcze. Anyway, starałem się myśleć mniej o zarazie do czasu, kiedy nasi kochani gwiazdorzy nie zakazali wychylenia nosa za okna. Nie wiem jak wy, ale ja wspaniale się bawię w domu. Do czasu, kiedy mam ochotę na piwsko, wtedy kiedy tuptałem se do żabki, a raczej biegłem, bo za mną patrol mundurowych jechał. Nie wiem, chciałem tylko do żabki pójść, a to zamieniło się w intensywny bieg przejałowy, w którym nie chciałem brać udziału. Ale nikt o to nie pytał, jak zawsze nikt o nic nie pyta. Dobra, to dotarłem do tej żabki, a babka za ladą. Odsuń się pan. Czemu? Pytam. Bo takie przepisy. Odpowiada. To się odsuwam. I tak nieładna, nie ma w co pchać. W każdym razie biorę to, co chcę i jak zawsze dowód pokazuję, bo nikt mi kurwa nie może uwierzyć, że 18 oblałem 2 lata temu. No cóż, życie nie wybiera. Przez moja mordę nieraz miałem problemy i teraz to w ogóle ostatnio chcieli mi mandat wjebać, że bez rodziców wchodzę po mieście. Następnym razem powiem, że rodziców nie mam, hue hue hue. Nie wiem, wiele nie powiedziałem, ale jestem zdania, że nie wyjebie grosza na żadne jebane zastrzyki z Chin. Bo to jak każda zaraza sama musi sobie zniknąć i chuj z tym, co pisiory mówią po krzaczkach. Ludzie mi mówią: Isaac, zamknij ryj, bo nie masz lekcji, to nie wiesz. No nie wiem. Na studia nie poszłem, więc nie wiem. Ale to nie znaczy, że 24 na dobę przy kompie nie siedzę. Praca się sama nie zrobi. Zawsze na dupsku siedzę, na dupsku śpię, więc wada wyjebana w kosmos, niektórzy mogliby zamknąć mądre ryje.
Ale jak tu plotki mówią, to niektórzy przy kąpie na dupie muszą siedzieć od 8 do 17, więc ja wam mówię, że po kwarantannie z jaskiń wyczołgają się kanibale z Deforestani rocznik 2003. A i tak jestem zdania, że ta kwarantanna skończy się dopiero w 2021, bo jak kurwa wszystkie Janusze, Karenki i Wonki pojadą se nad morze, to ta zaraza wróci jak cholera. A ja kurwa mówiłem, strzelajcie, dopóki nikt nie pomyślał o jakichś prawach człowieka. Bo se w pizdę jebane psiory do dzików mogły strzelać, a już do ludzi nie. I ale jak coś to mówiłem, ale nikt nie słuchał, no to tyle. A teraz to się skończy, że jak w 2025 zapytają, co to korona pisior, to my kurwa po mordzie strzelimy gówniarzowi w ryj i nic nie opowiemy. Damy tylko link do TikToka, bo tam masa tego gówna jest jak skarbiec rządu USA. Jedyne co najbardziej zapamiętam z tego okresu to jak moherki sobie zapieprzały do kościoła zająć miejsca, bo maks tylko 5 miejsc powinno być dostępnych, a te stare lafiryndy wykorzystywały każdą wolną przestrzeń do oddychania. Kowciam cię babciu, ty stara mohero, ale mogłaś odpuścić bicie się o pierwszą ławkę w tym przybytku Bożej łaski. Jestem jednak wdzięczny za to, co się stało. Bo teraz wiemy, że powinniśmy byli spieprzać do innego kraju, jak granica była otwarta, a teraz ta lekcja życia była przydatna.